Jestem tutaj po ważeniu, jestem gotowy, naładowany i nie biorę żadnych złych scenariuszy pod uwagę.
Witam serdecznie, jestem Andrzej, jesteśmy po ceremonii ważenia przed galą KSW 102 w Radomiu, a ze mną książę Radomia, Patryk Kaczmarczyk. Witam cię serdecznie.
Witam, siemanko.
Patryk, skąd ten pseudonim?
Wiesz co, no jest on od anglojęzycznego komentatora KSW. Nie pamiętam w tej chwili dokładnie jak on się nazywa. W każdym razie bardzo przyjemna postać. Lubię tego gościa.
Chodzi o tego, znaczy czarnoskórego, żeby to źle nie zabrzmiało.
Dokładnie, dokładnie. Bardzo, bardzo przyjemna postać.
Tak.
I no on gdzieś tak nazywał mnie w walkach i gdzieś tak się przybiło po prostu. Dominik zapytał, czy wrzucamy to na Sherdoga i jest na Sherdogu, także niech już zostanie.
Powiedz mi, jak przygotowania pod walkę?
Świetnie, no jestem gotowy, zdeterminowany. Mógłbym mówić o jakichś tam rzeczach, które zaplanowałem i tak dalej, ale walka tak nie działa. Jestem po prostu gotowy, mam pełen fokus i czekam na jutrzejszy wieczór.
Nie będę cię pytał o gameplan, bo pewnie i tak nie zdradzisz, nigdy nie zdradzacie. Ale powiedz mi, czy przygotowania przebiegły bez jakichś większych kontuzji?
Tak, no wiesz, to nawet jakbym miał jakąś kontuzję, to teraz bym ci o niej nie powiedział.
Nie, no to ja wiem, ja dlatego nie pytam o większe, tylko wiesz, generalnie wszyscy wiemy, że zawsze jakieś mniejsze są.
To jest taki kontaktowy sport, że nie unikniesz, no gdzieś tam mikrourazy, infekcje, przeziębienia i tak dalej, to zawsze jest, ale finalnie jestem tutaj po ważeniu, jestem gotowy, naładowany i nie biorę żadnych złych scenariuszy pod uwagę.
Powiedz mi właśnie, jak przebiegło zbijanie wagi do ważenia?
Świetnie, czuję się teraz bardzo dobrze, jestem pełen energii, naładowany, gotowy, tak jak już mówiłem.
Patryk. Coś chciałem cię spytać, ale wyleciało mi właśnie z głowy. <laughs> Dobra, nie będę, bo chyba, że mi się przypomni. Ja bym chciał ci życzyć przede wszystkim na tą walkę, żebyście skończyli bez poważniejszych kontuzji, bo to myślę, że dla was najważniejsze jest, jeśli chodzi o zawodnika, o sportowca. Aha, już wiem o co, już mi się, widzisz, przypomniało. Powiedz mi, bo ty walczysz u siebie. Na ceremonii ważenia mówiłeś, że twoje serce będzie wbiło rytm dopingu twoich fanów. Czy to jest rzeczywiście tak wielki doping, znaczy wielkie odczucie dla ciebie w czasie walki? Czy ty słyszysz w ogóle tych swoich fanów i czy to pozwala tak naprawdę nieść w tej walce?
Zdecydowanie, ja zawsze, zawsze lubię walczyć w Radomiu. Jestem tutaj niepokonany i zrobię wszystko, żeby jutrzejszego wieczoru było tak samo.
Dobra, ja cię nie zatrzymuję dłużej, dziękuję za rozmowę.
Dzięki piękne.
Życzę ci wygranej, żeby nie było, że jestem stronniczy, ale przede wszystkim, tak jak mówiłem, bez większych kontuzji, bo to dla was najważniejsze. Dziękuję ci bardzo.
Dzięki bardzo, pozdrawiam.
Dzięki.
Dziękuję. I co dalej?